Siemano, jak zwykle samochód nastraja mnie do tego, aby nagrać coś, bo mi się nudzi, więc zamontowałem telefon, oczywiście bezpiecznie, i odpowiem Wam na pytanie, które zadajecie i na TikToku, i na YouTubie. Dużo tych pytań się przewala o tej samym temacie, a mianowicie jak to jest z dzierżawą piątej i szóstej klasy za 1000 czy 2 czy za 500 zł. Dlaczego ludzie to kupują? Dlaczego ludzie to biorą? Nie wiem. Nie mam zielonego pojęcia, dlaczego to ludzie biorą i po co oni to biorą. Nie mam zielonego pojęcia. Bo nawet wliczając wszystkie dopłaty, które można dostać z agencji, to wychodzi, przechodząc na ekologię, to wychodzi w granicach 2,5 tysięcy złotych. Można dorzucić jakieś tam grochy, to wyjdzie około 3000. Tylko że tam nie ma plonu. To sobie musicie uświadomić. Ja, gospodarze, mam takich szóstych klas troszeczkę w mozaice, to się jeszcze troszeczkę gubi, ale na przykład gdy masz 30 hektarów albo 40 hektarów w jednym kawałku, no to się nie gubi. I to jest dramat, który po prostu rozgrywa się na waszych oczach i nic z tym nie możecie zrobić. Wystarczą 2-3 dni słońca, żeby można było widzieć. O, jestem tutaj na takim polu, gdzie chciałem pokazać Wam strukturę ziemi, ale pokażę Wam też, o co chodzi, jeżeli jest susza i mamy piątą klasę. Zobaczcie. Nie chce mi się nawet wychodzić, żeby Wam pokazywać, bo pada deszcz. I no przecież deszcz musi padać w żniwa, bo on nie pada nigdy wtedy, kiedy potrzeba. Ale zobaczcie. Znaczy rolnikom tego nie muszę pokazywać, bo oni doskonale wiedzą, o co chodzi. To zielone, co tutaj jest, to jest pszenżyto, które wyschło w suszy i odbiło teraz. A to prawie dojrzałe, no to jest pszenżyto, które po prostu rośnie na troszeczkę lepszej ziemi i w tę suszę nie wyschło całkiem, ale zrobiło tak dużo odrzuceń, że może 2 tony tutaj uzbieramy z tego pola, z hektara, to będzie sukces. Dosłownie naprzeciwko tego pola, po drugiej stronie, co Wam zaraz pokażę, mam posianą pszenicę, jest tutaj już czwarta klasa, glina.
Bardzo, znaczy bardzo mocna ziemia, która trzyma wilgoć i zobaczcie, jaka jest różnica. Rośnie tu pszenica, wilejka. Od dzików jesteśmy odgrodzeni jej ościami. I jest naprawdę imponująca, tak? Nic tu nie wyschło, kłosy piękne. Tak więc jak ktoś mi zadaje pytanie, po co ktoś startuje w przetargach na szóstą klasę, nie mam pojęcia. Nie mam zielonego pojęcia. Potrafię zrozumieć ludzi, którzy chcą tą ziemię później kupić, bo różne mogą być jakby koleje losu. Ziemia jest bardzo dobrą inwestycją, jeżeli masz pieniądze, to <clears throat> nie zależy ci na bardzo szybkim zarobieniu na tym, to różne rzeczy możesz zrobić. Podzielić na działki budowlane, jak jest blisko miasta, wykorzystać to w różnoraki sposób. Te dopłaty będą tą ziemię jakoś tam, jak kupiłeś to, a nie wydzierżawiłeś, będą ją jakoś tam zwracały, ten kredyt będzie się spłacał, jakoś coś tam można zrobić, może przyjdą, postawią wiatrak, może postawią fotowoltaikę, może zrobisz żwirownię, ale jeżeli chodzi o sens uprawy tej ziemi i żeby coś tutaj zarobić, no to po prostu ja tego nie widzę. Pada deszcz, ale no już obiecałem Wam, to dokończę ten film. <clears throat> Znajdujemy się na piątej, szóstej klasie, z tego 50 hektarów w jednym kawałku. Kupiłem to z taką dziurą. Pokażę Wam strukturę ziemi. Jeszcze raz tłumaczę, rolnikom nie potrzebuję tego tłumaczyć, ale ludziom, którzy myślą, że ty jesteś gospodarz, masz 500 hektarów ziemi, tobie rośnie. No tak, ale ja mam słabą ziemię. A co? Summa summarum się to i tak zgadza. Niektórzy rolnicy też tak myślą, więc zobaczcie. Tak wygląda przekrój ziemi szóstej klasy. Zobaczcie. Pokłady jakiegoś żwiru. A jeżeli chodzi o ziemię rolniczą, to mamy jej tylko tyle. Zobaczcie. Tu, gdzie jest czarne. W tym malutkim kawałeczku. Ile tutaj jest? 20 cm? Może jest 20 cm. Cała reszta to jest piach, piachudra, piachol i tak dalej, i tak dalej. Także naprawdę jest to dramat, jeżeli chodzi o wykorzystanie rolnicze. Wiecie, rolnik się jednak nie poddaje i próbuje wszystkiego zrobić, próbuje zrobić wszystko na tej ziemi, żeby jednak jakiś plon osiągnąć. No ja przeszedłem teraz w ekologii na tej ziemi na babkę i jest to naprawdę, w tym roku mieliśmy suszę w kwietniu i w maju, dosyć taką mocną i to jest naprawdę, naprawdę pierwsza roślina, która rośnie. Ona nie wyda nie wiadomo jakiego plonu, ale zobaczymy, co będzie się działo, jeżeli będę już to kosił i no nie wiem, może zbiorę z 300 kilo, ale naprawdę rośnie, zaraz Wam pokażę. No i jesteśmy na szóstej klasie mojej. O, jest Taki kawał. I cóż mogę powiedzieć? Jedyną rośliną, która jako tako rośnie tutaj, pierwszy raz w życiu nie uschła i być może da plon, jest babka lancetowata. Widzicie to? Jest to w ekologii zioło. Urosła. Proszę. Proszę. Urosła naprawdę fenomenalnie. Przerasta chwasty. Podobno ma właściwości chwastobójcze. Zobaczcie. No i być może z tego coś będzie. Innego rozwiązania nie widzę. Próbowałem na tej ziemi już wszystkiego. Wszystkiego, słuchajcie, co można sobie wyobrazić. Łącznie z gryką, no zobaczcie, no rośnie wszędzie, to jest szósta Z. Żwirownia. Gdzieś tutaj są, mamy jakieś małe przestrzały, ale ona wychodzi, bo było bardzo sucho. Wychodzi dopiero zaczyna rosnąć, więc coś z tego będzie. I zobaczcie, tutaj za drogą mamy grykę. Też jest szósta klasa. I słuchajcie, no możecie sobie mówić, co chcecie. Wracając do tematu, słuchajcie, to no nie ma sensu, kompletnie nie ma sensu bić się, płacić przetarg, wygrać przetarg na szóstej klasie. No nie ma sensu, naprawdę. To nie potrafię zrozumieć ludzi, którzy robią to tylko i wyłącznie z pobudek takich, aby uprawiać ziemię, aby jeździć, grzebać, bo na tym się nie zarobi. Przepraszam was bardzo. Na tym się nie zarobi. Smutne jest też to, że pomimo tego, że jesteśmy posiadaczami takich ziem, to niestety, ale no możemy je wykorzystywać tylko i wyłącznie rolniczo, bo moim zdaniem powinno być tak, że jeżeli jest ziemia, która nie rodzi, która naprawdę tylko miesza, bo mamy niepotrzebne dopłaty w strukturze tej ziemi, bo w strukturze dopłat i całej polityki rolnej, ona tylko miesza w kotle, więc albo powinna być skrócona droga do przekształcenia takiej działki, moim zdaniem, na przykład na budowlaną, na przykład większe pieniądze na zalesienie, bo to, co tam proponują, to jest śmiechu warte. Na przykład uproszczona procedura, jeżeli chodzi o fotowoltaikę, przyłącza powinny być na pierwszym miejscu dawane takim ziemiom, żeby nie wyłączać nawet czwartej klasy, bo czwarta klasa jest dzisiaj dopuszczona. To jest też gówniana ziemia, ale no chyba lepiej piątą i szóstą, tak? Na przykład na żwirownię, kopalnię piasku.
Ja rozumiem, że nie ma z tej ziemi podatku, tak? No bo nie płacisz nic, ona po prostu jest. No ale my nie jesteśmy kolekcjonerami hektarów. My chcemy na tym pracować i chcemy z tego zarabiać, więc naprawdę uważam, że szósta klasa powinna być traktowana priorytetowo, żeby jak najbardziej ją albo zasiedlić, albo zalesić, albo wykorzystać w inny sposób niż wykorzystanie rolnicze. Pamiętajcie też, że szósta klasa nie zawsze jest szóstą klasą, taką szóstą Z. To też jest szósta klasa, to z tyłu za mną, co widzicie tą kukurydzę, to też jest klasa ziemi szóstej. I powiem Wam szczerze, że to wszystko zależy też od podłoża, bo tu się akurat udało. Nie mogę powiedzieć, że nie. Często sieję na tej ziemi kukurydzę. Akurat na tym kawałku, na tej szóstej klasie sieję kukurydzę bardzo często i zawsze się udaje, tak? Czym to jest uwarunkowane? No podglebiem jest to uwarunkowane i tylko i wyłącznie podglebiem, bo kukurydza ma bardzo wysoki, bardzo długi korzeń i po prostu dokopuje się do złogów wody, czy złogów wody, do lepszej ziemi, gdzie zachowana jest woda i po prostu rośnie. Tam, gdzie jest piasek w dół na 30 metrów, nic jej nie pomoże.